W jednym z ostatnich odcineczków mówiłem wam, że mam specjalny zeszyt, w którym będę zapisywał osoby, co zostawią suba na moim kanale i łapkę w górę pod odcinkiem. I tak się składa, że tutaj właśnie takich jedenaście osób wam pokazuję. Gratulacje ziomki, was tutaj zapisałem, więc jak też chcecie być zapisani w moim zeszycie właśnie w kolejnym odcinku, no to to trzeba zrobić standardowo. Łapka w górę pod odcineczkiem, subik na moim kanale, to jest też bardzo ważne i bez tego nie ma szans być tu zapisanym. No i w komentarzu napisać, ja chcę być zapisany. Nie zapomnijcie jeszcze o wpisaniu kodziku torii w sklepie Brawl Stars, bo ja właśnie pokazuję tylko osoby, które mają mój kodzik wpisany, więc jak najbardziej polecam z góry, dziękuję. W dzisiejszym odcinku będzie naprawdę ciekawie, ponieważ znów pomówimy sobie o Brawl Talku, który będzie już za parę dni. Mam kolejne ważne rzeczy, które wydaje mi się, że się mogą sprawdzić i w tym Brawl Talku będą. Oczywiście podkreślam, dalej to jest tylko teoria, ale no jest coraz bliżej, żeby ona się sprawdziła i może to być już w tym Brawl Talku. Wydaje mi się, że szanse są na to naprawdę duże, więc oglądajcie do końca, bo będzie to ciekawe. A odcineczek ten szybko zacznę od tego, żeby wyróżnić osoby, które ostatnio zakupiły coś z moim kodem torii w sklepie Brawl Stars. Jak kupujecie jakieś pirackie skiny czy jakieś inne z moim kodzikiem, jak doładujecie sobie gemy, to jesteście pozdrawiani na odcinku. I tutaj wyślam kilka osób, które ostatnio coś z moim kodem zakupiły. Było was naprawdę dużo, więc jak was tutaj nie ma na tej liście, to spokojnie za parę dni zrobię kolejną i tam już na pewno będziecie, jeśli coś kupiliście. Na tego maila wysyłajcie nagranie lub screen, jak coś z moim kodem kupujecie i właśnie będziecie pozdrawiani. Dobra, moi drodzy, od czego zaczniemy sobie ten odcineczek? Oczywiście od wejścia w aktualności, bo tutaj dzieją się grube rzeczy. Jak wiecie, mamy dalej ten event z megaboxami i stardropami. Ostatnio dostaliśmy dwa megaboxiki do sklepu. No i było bardzo wyrównane, bo stardropy miały chyba czterdzieści dziewięć procent w głosach, a megaboxy pięćdziesiąt jeden procent. I co za tym idzie, twórcy Brawl Stars, widząc tak wyrównaną rzecz, e, właśnie jeśli chodzi o to obstawianie, wrzucili nowego posta na swojego Twittera i już wam go przeczytam, bo jest on bardzo ważny. Lecz jak coś oglądajcie do końca, bo najciekawsze rzeczy i tak dopiero przed nami. Pomówimy sobie dzisiaj o jajkach, które mogą wrócić do Brawl Stars i zarazem o darmowym skinie, który właśnie będzie do zdobycia, tak mi się wydaje. Ale zanim do tego przejdziemy, no to wróćmy do tematu megaboxów i stardropów. Zdobądź swoje mega pudełka w sklepie. Pozostał tylko jeden kamień milowy, szesnaście miliardów obaleń. A jeśli wciąż nie jesteś zdecydowany co do megaboxów lub stardropów, teraz możesz zdobyć oba nagrody. To dokładnie tak, ale tylko jeśli społeczność podzieli głosy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Cóż, czterdzieści dziewięć do pięćdziesięciu jeden też jest akceptowane. Więc jeśli głosowanie w tym nowym będzie wyrównane i będzie to szło podobnie, to nie otrzymamy tylko tej jednej nagrody, która będzie miała więcej głosów, tylko otrzymamy obydwie. Jest to mega fajny gest ze strony twórców Brawl Stars, bo możemy dostać siedem mega skrzynek i czterdzieści dwa stardropy, a nie tylko siedem mega skrzynek lub czterdzieści dwa stardropy. Witajcie, dwie rzeczy naraz. I ja teraz oddam swój głos, dam go na stardropiki, zobaczmy jak to wygląda procentowo. czterdzieści trzy procent mają stardropy, halo widzowie, wbijajcie do sklepu i głosujcie. W sensie nie do sklepu, tylko w aktualności, głosujcie na stardropy, żeby wszystko miało podobne procenty, bo pięćdziesiąt sześć do czterdziestu trzech nie daje nam, widzowie. Musi być czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden lub pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i wtedy właśnie dostaniemy to i to, inaczej stracimy tak ogromną szansę. W ogóle jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu kobita, patrzcie jak tam się maluje fajnie, <laughs> możecie ją zobaczyć. Z nią będzie też pewna niespodzianka pod koniec tego odcinka, bo pomyśleliśmy, że dawno tego nie było na żadnym filmie, Zagramy sobie dzisiaj z nią one v one, ja kontra ona, na tym odcinku i kto z nas przegra, będzie musiał zrobić mocną karę, o której zadecydujecie wy, ale do tego przejdziemy zaraz. Najpierw zajmijmy się tytułowym tematem tego filmu. Na pewno wszyscy kojarzycie jajka potworów. Były one dostępne podczas eventu Godzilli, podczas Brawl Talka, który był trzy miesiące temu i był to naprawdę ciekawy event. Był to event głównie związany z klanem, ponieważ w klanie zamiast tej mega świni, którą tutaj mamy, no to czekało na nas coś innego. Czekało na nas takie specjalne jajko, gdzie wykluwał się skinek do Baza. I my za otwieranie jajek, klubowicze, wszyscy razem mieliśmy to łączone, zdobywaliśmy punkty właśnie do tego jajka i jak zdobyliśmy wystarczającą liczbę, no to otrzymaliśmy tego skinka do Godzilli za darmo. Co więcej, zanim do tego skinka doszliśmy, no to też były nagrody pojedyncze z gemami, że tam tych gemów mogliśmy dostać naprawdę sporo, bodajże chyba pięćdziesiąt pięć, czy tam czterdzieści pięć, coś takiego, więc był to naprawdę fajny event i na pewno dobrze go kojarzycie. Swoją drogą napiszcie mi w komentarzu, ile macie właśnie skinek do Baza z Godzilli, z tej kolekcji tych hiper skinków, bo jestem ciekawy. Ale dlaczego o tym wszystkim wam mówię? Moi drodzy, ostatnio twórcy Brawl Stars wrzucili ciekawego posta, w którym powiedzieli nam trochę o Mega Świni. O tym, że w nowym update'cie tej Mega Świni nie będzie, że ten miesiąc będzie bez niej i powiedzieli, że więcej dowiemy się na Brawl Talku, że coś w klanach ją zastąpi. To oznacza, że będzie jakieś mocne, nowe wydarzenie w klanach, które musi zastąpić Mega Świnię. Na razie jedyna rzecz, która zastąpiła Mega Świnię, to właśnie było to jajko z wykluwaniem Baza i ten event z jajkami potworów. Dlatego to jest pierwsza poszlaka, że te jajka mogą wrócić do Brawl Stars, moi drodzy, i to byłoby naprawdę kozackie, gdyby znowu jakiś taki event w klanie wszedł. Żeby tego było mało, ostatnio twórcy mówili trochę o fioletowych skinach. E, ostatnio coraz głośniej jest też o temacie nowego skina Hiper, właśnie z tej rzadkości. Nagrywałem wam zresztą o tym odcinek, że najprawdopodobniej będzie to któryś z tych skinów do Mortisa. E, te oto fajne skinki takiego smoka Mortisa, które się w niego przemieniają. E, no myślę, że to jest ciekawe. I któryś właśnie z tych skinów najprawdopodobniej wejdzie, najprawdopodobniej będzie ten fioletowy. E, I to też by się idealnie łączyło właśnie z tym eventem w klanie, że takiego skinka w naszym klaniku moglibyśmy dostać. Co o tym myślicie? Wydaje mi się, że taki event jest bardzo prawdopodobny i jest na to coraz więcej wskazówek, że coś takiego będzie. Jak coś nie mówię, że na sto procent będą to jajka. Może twórcy wymyślą coś nowego, coś związanego chociażby ze SpongeBobem czy z czymś innym. Coś, co po prostu zastąpi jajka, ale będzie działało podobnie do nich. Mogą to być też potworne jajka w trochę zmienionej wersji, na przykład jakieś ulepszone, o nowych rzadkościach. Opcji jest naprawdę dużo, ale myślę, że po prostu nie jest to przypadek z tym klanem i coś tam się nam szykuje. I byłaby fajna okazja, gdybyśmy właśnie tego skinka do Mortisa mogli zdobyć za darmo w klanie. Bo przypominam, że skiny rzadkości hiper to są najdroższe skiny w grze. Nie ma skinów, które kosztowałyby więcej gemów od nich, jeśli się ich nie zdobędzie za darmo. A żeby tego było mało, podczas tego eventu, który był w poprzednim Brawl Talku, gdzie właśnie była ta Godzilla, gdzie otwieraliśmy jajka i tym podobne, były też mutacje. Na pewno wszyscy dobrze pamiętacie mutacje. I przecież mutacje, no nie dostał ich każdy zadymiarz, tylko tam parę dziesiąt zadymiarzy je dostało, chyba połowa, a druga połowa ich nie otrzymała. Idealnie by nam się łączyło, żeby teraz w tym evencie druga połowa otrzymała mutację lub nawet nie typową mutację, tylko też coś fajnego, nie musi to się nazywać mutację, ale coś podobnego do tego i właśnie żeby ci pozostali zadymiarze je dostali. Co o tym myślicie, widzowie? Jak coś, to jest tylko teoria, powtarzam to, to są tylko takie przewidywania, spekulacje, ale myślę, że warto się temu przyjrzeć, bo ma to naprawdę spore szanse. Za dwa dni już będziemy mieli Brawl Talka. Ja oczywiście tego Brawl Talka zrobię wam live'ika na swoim kanale, Więc dajcie mi już teraz znać w komentarzu, czy wpadniecie na tego live'a, będzie grubo, nie może was na nim zabraknąć. Obejrzymy tam Brawl Talka po polsku, omówimy go dokładnie, będziemy razem na niego wyczekiwać, więc no tak jak co miesiąc w sumie zawsze jak wychodzi nowy Brawl Talk. Ale dobra, jak to wszystko już mamy omówione, to myślę, że czas teraz przejść do mocnej rzeczy, czyli do one v one z moją kobietą. A więc proszę państwa, jest tutaj już ze mną nasza idolka, witamy.
Hejo.
I co, teraz przenosimy się szybciutko do Brawl Stars. Tak to wygląda, moi drodzy, jesteśmy w lobby, gramy na Piperkę, jedna rundka po prostu. Kto wygra, ten jest królem, a kto przegra, musi zrobić jakąś karę, którą widzowie nam napiszą w komentarzu.
Mhm.
Najciekawszą karę wybierzemy, tylko bez przesady, wiadomo, z umiarem, żebyście nam nie mówili, że mamy skoczyć z mostu czy coś. Powodzenia i obym to ja tym razem wygrał, bo ona ostatnio na live cały czas mnie robiła, widzowie, więc tak tym razem...
Cztery razy z rzędu.
Nie no, powodzonka życzę, ale mam nadzieję, że tego nie przegram, widzowie. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby się udało. Napiszcie, kogo jesteście team w komentarzu, dobra? Myślisz, że za kim będą?
Nie mówię teraz, nie mogę.
A, ona teraz się nie odzywa, bo się skupia na grze. Patrzcie, ja muszę komentować wszystko. Widzicie, to jest zawsze jej taktyka. Jak gramy one v one, to ona się nic nie odzywa, się skupia. A ja zawsze komentuję, kurde. I to może przez to przegrywam, no nie wiem, zobaczymy. Dobra, teraz mamy ją tu ładnie zepchaną. Oj, <laughs> ja jednak wycofam. No co jest? Ty jesteś jakaś niemiła, już na początku mnie tak atakujesz agresywnie?
No oczywiście.
Ja tu rozmawiam sobie grzecznie z widzami, nie podoba mi się to, widzowie. Myślicie, że ja przegram? Nie no. Dobra, chyba jednak przegram. Chociaż czekaj, czekaj, jeszcze są szanse. Kurde, nie mogę tego przewalić, widzowie. Naprawdę, potrzebuję tego zwycięstwa jak niczego innego. Dawno z nią, kurde, żadnego one v one nie wygrałem. <laughs> czterysta H P mam, fatalnie strzelam na razie. Może ja teraz się nie będę odzywał i się skupię.
Nie, <laughs> to będzie nudno.
<laughs> To jest, ale to jest dobra taktyka, tu muszę wygrać. No chodź tu. Kurde, na razie coś słabo mi idzie, widzowie, nie śmiejcie się ze mnie. Ja się staram, staram się dla was, ziomeczki, zaraz to ugram. Dobra. Wow, bro! Jak blisko, ale ja też prawie dedłem, nie? Muszę uważać, bo ona to jest agresywna. Żarcisz sobie teraz?
Dawajcie coś grubego w tych komentarzach.
<laughs> Dobra, jeszcze mam pięćdziesiąt sekund, jeszcze odwrócę tą sytuację, widzowie, gramy do końca, pamiętajcie.
Na chwilę, na chwilę.
No tak, na kile, nie można się nigdy poddawać, bo to jeszcze jest gierka. <laughs> Nie, to nie jest gierka do grania, ale wstyd! Ej, mam nadzieję, że nie oglądaliście tego filmu do końca i że to wyłączyliście wcześniej. Jezu! Nie no, tragedia! Trzy razy mnie porobiła, nawet jej ani razu? Nie no, dobra, dawać ją, chociaż raz, dobra. dwadzieścia osiem sekund, to jest chyba nie... Nie no, jest to możliwe, żeby ją zabić tutaj parę razy, tylko ona ma hiperkę. O ty, o ty, o ty! Ja! Potrzebowałem tego fraga! Chodź tu, broski, jest! Nie! <laughs> Już bym cię dorwał za tym trzecim razem jeszcze. Nie! Widzowie, tak blisko było, no come on! Podejdź tu jeszcze chociaż na jednego strzała. Dobra, lecimy na nią. Ona mi ucieknie znowu tymi. Nie, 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 ty, ty, ty jesteś bezczelna! Jesteś bezczelna, naprawdę!
Zobaczmy statystyki.
Nie, no tu nie ma co patrzeć.
Statystyki.
Bro. No i co powiesz na koniec dla widza?
Ja jestem zadowolona. Ty jesteś takim nubem ostatnio. Naprawdę.
Dobra, piszcie karę i na kolejnym live'iku ją wykonam, nie? Więc dawajcie, <laughs> zobaczymy, co wymyślicie.